Olszewska numer pięć, Anna Kuncewicz numer sześć, z numerem osiem Aleksandra Kędzierska, numer dziesięć Pola Dmochewicz, Marta Mistygacz numer jedenaście, Sonia Freudenthal numer dwanaście, Klaudia Sosnowska numer trzynaście, Joanna Rudek numer czternaście, z siedemnastką Justyna Kowalska, z numerem osiemnaście Jola Płaczkiewicz i Karolina Stawińska numer dwadzieścia jeden. Trenerem zespołu jest pan Jarosław Krysiewicz.
Zebrała piłkę Karolina Stawińska. Pola Dmochewicz ze swojej ulubionej pozycji. Zero. Już od dłuższego czasu. W poprzednim sezonie praktycznie przez cały czas to ona była podstawową jedynką. Pola Dmochewicz za trzy punkty. Uciekła teraz Klaudia Sosnowska. Dobrze, teraz zobaczyła Marta Mistygacz Sonię Freudenthal. Będzie za trzy próbowała? Nie. Cztery sekundy do rzutu. I wreszcie trafia z numerem dwadzieścia Kamila Żukowska. Aleksandra Kędzierska. Uraz mięśniowy. Świetnie Karolina Olszewska poradziła sobie. I talerzowe podanie. Stawińska doskonale do Sosnowskiej. Pola Dmochewicz. Samodzielnie rzut. Na drugą połowę nie wyszła Anna Kuncewicz w zespole Polonii. Ona ma na swoim koncie trzy faule. Markiewicz kontra Sosnowska. Dobrze broniła teraz Klaudia. No, teraz mógł być gwiźnięty czwarty faul Joannie Markiewicz, bo to nie była utrzymana pozycja. Pola Dmochewicz i za trzy! Pola Dmochewicz. pięćdziesiąt jeden czterdzieści pięć, które rozpoczęły w tym momencie czwartą kwartę dzisiejszego spotkania.
Aleksandra Kędzierska. Wreszcie Anna Kuncewicz. Ten faul nastąpił w takiej niezbyt groźnej sytuacji, na pewno nie rzutowej. Bardzo dobre dogranie w dzisiejszym spotkaniu. Za trzy punkty Klaudia Sosnowska do pięćdziesięciu ośmiu na trzy piętnaście przed końcem czwartej kwarty. Do końca. Podanie przez cały parkiet do Poli Dmochewicz. pięćdziesiąt dwa do końca. I jeszcze być może ostatnia akcja zespołu Polonii w dzisiejszym spotkaniu. Pola Dmochewicz świetnie przecisnęła się wzdłuż linii końcowej. Dzisiejsze spotkanie komentował państ- dla Państwa Marek Tronina. Do usłyszenia.
Dziękujemy również Państwu za przybycie do naszej hali.